Według czatu Twitch bez swojego streamowania, oglądania, czytowania lub podglądania nie byłby taki sam. Zaczynam podsumowanie. Kappa, ekstra marka z podsumowaniem. Dobrze, dobrze. Pokczem, wybierz swoje podsumowanie. Zaczynamy. Dobrze, bo najpierw może jako, jako widz, co? Kiedy dojdziesz do końca, powiem do swojego podsumowania. Okej, najlepsze chwile w, w roku. pięćset dwadzieścia pięć godzin oglądania. No, <laughs> moja mama ma chyba więcej, wiecie? <laughs> Ale słabo. Odrębne dwie odwiedzin, dwieście dziewięćdziesiąt dwa, co to jest? Co, co to jest za tego? Co to jest odrębne dwie odwiedzin? Czyli i razem na Twitcha wchodziłam? Ile dni? Aha, dobra, nie no to dużo akurat, nie? To chyba codziennie byłam na Twitch, włączałam. Najpopularniejsze kategorie roku. Just Chatting, no to I R L, wszystkie. Liga Legend! Liga! Dobrze. G T A, R P, no swoje poglądałam, co? Tutaj Metin dwa się wkradł chyba, bo w tym roku był e, turniej. Dawid brał udział e, i wtedy go chyba oglądałam. Marvel Rivals. No aż dziwne szczerze, aż dziwne, że jest tu Marvel Rivals i tu... Aha, tu nic chyba nie ma, okej, dobra. And ulubieni streamerzy w tym roku. <laughs> Diable, wow, wow, a kto to taki? Ej, mega polecam, szczerze, mega fajny ziomek, naprawdę, zajęty, niestety, straciliście szansę, ale no, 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 sto osiemdziesiąt trzy godziny oglądania, no bo ja oglądam go jeszcze na żywo, no ile można, no, <laughs> co mam zrobić? Mało? Mało! To trzy czwarte twoich oglądanych, dokładnie, poczekaj, pięćset dwadzieścia pięć, a. No to sto siedemdziesiąt trzy, no. No nie, no nadal jest pierwszy, nadal jest pierwszy, dobra? trzynaście godzin u Thorka. Wiesz, co się dzieje? Bo ja Dawida oglądam i on zawsze hostuje Thorka i mi automatycznie wchodzi do niego. A, a wiesz, co to jest? To jest drugie konto Dawida. Drugie konto Dawida. To ja praktycznie mam u Dawida. Dawid jest moim dwa w jednym streamerem. Snowy, Snowy odlotowa agentki. Teraz konkurs też, super. Zwierzak. Zwierzaka lubię bardzo i gramy sobie. Wczoraj też graliśmy sobie. Punkty kanału, wiadomości, używane emotki. Racuch oczywiście, Pukę, no wysyłam to ci. <laughs> Sromotkę, Lunuch i, i króweczka świetnie. sześć tysięcy wiadomości na czacie. Najpopularniejsze emotki roku. <laughs> Trzy razy. <laughs> Evron Blusz. Najpopularniejsze emotki. No dlatego moje emotki niestety nie są takie, te, takie, mój, mój recap nie jest taki bardzo potężny, no bo ja mało, ja często lurkuję sobie, że jak oglądam, to nic nie piszę, bo jak napiszesz, ktoś mnie zwyzywa, jest mi niemiło, a często jednak, wiesz, tak nie chcę też, że ktoś pomyślał, że się atencjonuje, że wiesz, wchodzę do jakiegoś streamera, streamerki będzie, a co ty robisz? Aha, co, to chcesz się zareklamować, tak? O której masz streama? Więc no, więc ja tak na spokojnie, ale nie ucz o kurcie, mega cute, polecam emotkę, mega słodka. Tu diabluchy też, stazja, stazja. Zakończenia, suma subskrypcji w prezent dwieście trzydzieści siedem, twoje hype trains dziesięć. Mod roku, wysłane wiadomości tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Moderowany kanał <laughs> No i elegancko, i elegancko. Jak dobrze. Otrzymujesz w tym roku tytuł Gadatliwy, po prostu czatujący rekordzista roku. To, to jest, to jest całe moje, moje. Całe moje. Mogę wam teraz tego, mogę wam teraz jako streamer. Najlepsze chwile w roku, godziny transmisji tysiąc trzysta trzydzieści trzy? Ale fajna liczba. Suma streamu dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Ty, jaki zapiernicz ja mam. Odrębnie streamowanie dwieście sześćdziesiąt osiem. Suma go-, ty, godzin oglądania sześć i pół, ty, pół miliona ponad. O kurde. Całkiem dobrze. Najpopularniejsze kategorie Just Chatting, Ligunia, Ligunia, Valorant, Red Dead Redemption, wow. To jest G T A, teraz byłby Cyberpunk chyba. Wiecie, że G T A jeszcze aż tyle nie grałam w tym roku, nie? Raczej nie, ale jest Valorancik. Dziwne, że Tyfiti nie ma. Streamy roku. Najpopularniejsza transmisja zgromadziła sześć tysięcy osiemdziesiąt jeden widzów. A co to był za stream? Kiedy ja miałam sześć tysięcy widzów? Jak sabotażysta był? A było coś zbotowane? Pamiętam? Tak? O, no to jest rekordzik. <laughs> Dobrze, dobrze, super. E, najpierwszy taki rogu, polski daily. O, już, no już daily, daily, ale tyle, ile tego daily. Półtora miliona wysłanych wiadomości na czacie. Najlepsze emotki kanału w tym roku. <laughs> Nie uczecha. Nie ucz otwarcie, tak? Przypomniałam mi piękna emotka otwarcie, bo zawsze jak się, jak się ładnie ubieram, to jest: a coś odwaliłaś jak szczur na otwarcie kanału? Y? Najwięksi pani w tym roku. Wow! Najwięksi fani w tym roku! Nie wiecie, ale super! Heram Zetowy, Dislapis. Czekaj, dosłownie każdego znam, ale kto to jest Dislapis? Ej, Dislapis! E, e, widzu! Dislapis! Ty nic nie piszesz! A jesteś moim widzem? Dislapis, tajne konto Disa. Może to mama? Może to mama, Kicek. Dwie wiadomości w dwa tysiące dwudziestym trzecim? Najwięksi fani, no ale to dużo ogląda. Nie pamiętasz? No ja nie wiem, czy mi lapis nie coś nie świta, bo wiesz, lapis lazuli z Minecrafta. O, ale oczywiście, kochani, Heram Zetowy, trener formuły, Darek, naczelny czatownik i weryfikator, że reluje na czacie. Róbcio, nasz ojciec moderatorów, ojciec pierwszy, pierwszy prawdziwy ojciec, trzeba mu kota kupić, jako ojciec chrzestny moderacji. Henryk Brodaty! Henryk Brodaty, tak, tak uczynny, tak pracu-, pracujący, pracoholik, taki, taki, taki ogarnięty, zarządza każdą naszą komendą, y, eventami na streama, kołem. Snake! Nasz Snake na czacie. Do, dobrze, daje mi informacje o każdym filmie, grze. Kicek! No Kicka z czatu nie kojarzę, ale bardzo zachęcam do pisania. Współpraca roku, liczba współprac. Współpracownicy. Wpadka z gry W W Ja Budyń. Co? Jakie współprace? Chyba nie ogarniam. Rajda to K P C piętnaście i przeprowadził... No, kochani, Diable, czterdzieści trzy rajdy. czterdzieści trzy rajdy.
Ja streamowałam trzysta dni praktycznie w roku. No, no on się nie postarał, chłopak, co? mister Szakal i Dementor. Wiedziałam, że Dementorka będzie. Dementorkę zawsze pamiętam. Ale że mister Szakal mi dwadzieścia pięć rajdów dał? Ale mega miło. Dziękuję ślicznie. Wysłane jest sto osiemdziesiąt siedem. Diab... Oh, no, w połowę mu odbiłam. Luciella, Alfred. Klasycznie u nas. Najczęściej oglądany polecany klip. To jest Sylwestra. To jest Sylwester rok temu na zakończenie Daily. To był Sylwester z Dawidem. <laughs> To się podznęcanie się dzieje.
Trzecia wciąż zostałaś.
Merida waleczna, no ci powiem. Czy waleczna, nie powiem, na pewno nie trafiająca. <laughs> Już przecież ja nic nie trafiłam w niego. <laughs> Masz jakoś się daleko od mnie. Ani razu nie trafiłam. A za każdym razem... <laughs> Co jest? Fuj, patrz, aż, aż na o, tutaj lustro poleciało. <laughs> Tak, jest nie polecany. piętnaście tysięcy wyświetleń to ma dorośli ludzie. Dorośli ludzie. Przypominam. dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia dziewięć. No. <laughs> Cześć Susi. dwa tysiące subskrybentów.
Ej, mała, kupić ci grzebień?
Hype Train pięćdziesiąt, no to rekord. Ty, ja miałam pięćdziesiąt, ja tego nie pamiętam w ogóle. Dobrze, moje podsumowanie. O, i to jest finalne podsumowanie streamerskie. I jeszcze zobaczymy, jest jeszcze jedno, y, jedno podsumowanie. Otóż jest to y, społeczność. Nie jest to społeczność. dziewięć i pół miliona nowych, nowych streamerów. Godziny transmisji. Jo, pierdolę, godzin oglądania. A mogli oglądać nieuczesaną, co? Po Insane'ku masz, masz do wyboru Kai Cenata, nieuczesaną i wybierasz Kaj, Kai Cenata? Ja. Kategorię roku. G T A! G T A pięć, ale to R P stoi. Boże, jestem tak ciekawa, bo za rok wychodzi G T A sześć, prawda? Valorant? A to jest nie świat, Ameryka Północna, a bo to jest Ameryka. Ja się patrzyłam, że co tu Valorant robi, ale rzeczywiście Azja, Pacyfik, no w Azji mega mocno jest Valorant. Najpopularniejsze tagi roku. Chill, chill, A D H D. Od Lomadiach do Miskiw. O Miskiw nawet, o proszę. Może ty może sobie też powiem wrzucić, wiecie, A D H D. Anim, anime, oj, oj, oj. Pokémon. No, że najpopularniejsza kategoria, znaczy tagi, to się zdziwiłam, że Pokémon. Spotkanie ze sławą roku. Od Tyli do Johna Ceny. Twitch był tak sławny w dwa tysiące czwartym roku, że znane osoby po prostu ciągle się pojawiały od naszych klubem wstępu celebrytów roku. A!
Wake up, Kevin! Wake up, Kevin! Wake up!
Bo to był ten, ten Kevin Hart, nie? Ten, kom, ten komik i tak dalej. O, Maja! Ta z, od zwierzątek!
Dun, dun. Da, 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 da.
Wyrażenie roku. O!
What's up, brother?
Yo, I can't. <laughs> No, no. Sketch.
Chyba nie rozumiem. Sketch miał ogromny rok, a jego charakterystyczny What's Up Brother był cytowany przez wszystkich, od streamerów po zawodowych sportowców. Lubię jeansy i też się próbował. To jest chyba mem za granicą się zrobił, to tak jakby chyba Random Bruce coś powiedział śmiesznego, co? Gry roku! Helldivers? A, to, że jak to jest niesienie demokracji? Chyba tak, nie? Fields of Mistria. Co? Najbardziej godziwa gra roku. Co znaczy godziwa? Gówniana miała. <laughs> Nie grałam, nie oceniam. Okej. Królowa demonów roku. Iron Mouse, znaczy demoniczna królowa rozwinęła swoją społeczność do imponujących trzystu dwudziestu tysięcy subskrybujących, zebrała środki dla Immunodeficiency Foundation. Wirtualne awatary przejęły Twitcha w tym roku, a tak VTubing został użyty jedenaście milionów razy. Ludzie pokochali te postaci i świat i społeczność, które tworzą. Ciekawe, co? Bo u nas chyba nadal ten VTubing chyba jakoś tak... Streamerzy? Kai Cenat. sto siedemdziesiąt osiem milionów godzin oglądania. Ja walę, co? Streamerów, celebrytów, moda, stworzenie najsłynniejszego burgera na świecie. Kai był wszędzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Rekord wszechczasów w liczbie subskrypcji, zdobywając ponad siedemset dwadzieścia siedem tysięcy podczas subatonu Maton dwa. Jezu. Ma sto dwieście k średnio, posrane. K Casey! Casey! Jezu, on jest taki super. On lubi, jak lubicie takie losowe gierki, jakieś Roblox, Dress to Impress, jakieś losowe horrory, Sneaker I O i inne takie rzeczy, <clears throat> to K C O ma tego mnóstwo. A po prostu jak lubicie jedzenie, to, <laughs> to K C O perfekcyjny. <laughs> To, że Kai Cenat zatrudnił terapeutkę <laughs> podczas jego maratonu, to było, to była chyba najśmieszniejsza rzecz na świecie. Naprawdę. K C O, K C O!
What I get? Too easy! Dooney, don't you dare! Don't you dare type rigged!
Tak jak mówiłam, takie gierki właśnie u K C O.
This ain't rigged!
To mają te godne klipów. Godne klipy.
Okay, I'm good. We're good. Thankfully, you have lots of letters that are easy to type. And by type, I mean write. <laughs> I wrote to it.
<laughs> Tak. Z tego co wiem, na Twitterze oficjalne konto Twitcha napis, właśnie zmienili nazwę na Twitch. Brazylijska para streamerów przyniosła imprezę ujawniające płeć dziecka na zupełnie nowy poziom. Gender reveal w G T A? Żartujesz sobie? Gender reveal w G T A, Nika, co?
É o homem! Red Beira-Mar Júnior, rapaziada! Olha!
U nas gender reveal byłby taki, że wchodzimy z Dawidem w gierkę, jak wygrywamy Wiktory, niebieskie chłopak, jak przegrywamy czerwony defeat dziewczynka. To jest jedyne, co mi przyszło do głowy. Bym zintowała mu gierkę, <laughs> wiesz, tak wiem, a dziewczyna? Dobrze. I tak mu intuję, robię zero dziesięć z Tinkedem na topie. <laughs> Biały gender reveal. A kogo oglądasz najwięcej?
No oczywiście, że ciebie.
Tak, a pokaż.
Nie mogę.
A ja kurwa, gdzie ja jestem?
Oj, się wyda.
A pokaż!
Może nie, dobrze, dobrze. Zostaw, Dawidek, zostaw.
Nie.
Nie, zo...
Nie, no serio, patrz, współpraca roku. Liczba współprac dwie, nieuczesana jedna współpraca.
Nie, nie. Pokaż mi Twitch Recap.
Nie mam. Nie działa mi, zbugowała się strona.
Pokaż.
Potem porozmawiamy na ten
Jestem twoją
Dobra.
temat.
ukochaną!
Jesteś moją kochaną.
Dobra. Ale, ale
Jestem wybranką
A
hejterka, co?
życiową do końca życia z nimi, bo oni ich za rok już nie będzie.
jesteś.
Ja będę do usranej śmierci, rozumiesz? Do usranej śmierci, Dawid!
Spokojnie, Dawid, ja też będę. O jeden dzień dłużej niż Karolina.
To, to, to mówi, że będzie o jeden dzień dłużej niż ty.
Tak, no. Mam białko na niego. Przecież patrz, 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 patrz. To jest jego kanał, dobra. Czekaj, czekaj, co? Czekaj, czekaj, czekaj. Wysłane rajdy sto dziewięćdziesiąt trzy, sto szesnaście do Torka. sto szesnaście do Torka, czterdzieści trzy do mnie, pięć do Multiego. Nie, rozumiesz? Rozumiesz to?
sto szesnaście, czterdzieści trzy i pięć rajdów do Multiego.
No tak myślałam, to to bez komentarza zostaje zostawić. Nie, to bez komentarza. Mam białko, mam białko. Dawid, cieszę się, że drzwi nie mam, wiesz? Cieszę się, że drzwi nie mam, bo właśnie bym cię zamknęła za. Byś miał zakaz, bym cię... Do, do, trzeba domówić kluczyk do moich drzwi, wiesz?
Dlaczego to jest <laughs>
Obrzydliwe. Obrzydliwe, Dawid. Rok temu był Evron, teraz jest Thorek. Kto za rok będzie?